Każdy ma inny charakter, to wiesz, co innego każdego napędza, prawda? Jednego medytacja, chociaż powiem ci, że medytuję ostatnio.
My tak, medytujesz, a to bardzo zmienia obraz mózgu, bo teraz można zobaczyć i naprawdę jest, to działanie medytacji nie jest wcale takie nie wiadomo skąd, jest udowodnione naukowo już.
Tak, medytuję. Tak. I mogę nawet powiedzieć, czego słucham. Bo mieliśmy taką sesję i obok mnie w garderobie, w make-upie siedziała Justyna Steczkowska. Ja mówię, i tak coś słucham, takie coś leci, takie wzniosłe. Czego tak słuchacie? Okazuje się, że właśnie Joe Dispenza. Tylko że w tłumaczeniu polskim, ja wolę jednak w oryginale słuchać. I, i powiem, że no i tak z ciekawości, no po prostu, po czym się okazało, że ona w tym samym, e, w tym samym miejscu, gdzie była na jego spotkaniu z nim, no bo to tysiące ludzi przychodzą na tę medytację, co z jednej strony może to być trochę takim szarlataństwem, że te, takie tłumy porywa, a, a, a z drugiej strony no, czymś takim, no, jakimś znakiem czasu.
Tak. Tak. Bardzo charyzmatyczny jest, tak. Bo jest też energia grupy, która jest mocniejsza.
Tak, ale to też może być jakiś znak czasu, że my jesteśmy gdzieś tam tak przebodźcowani i tak e, potrzebujemy jakiegoś kontaktu z czymś wyższym, tak?
Mhm.
To ja już mówię tutaj o fizyce kwantowej, o czymś, e, o tym, żeby czymś większym, mhm.
Czymś większym od nas.
czy silnie, jakimś kontaktem, żeby to nie zabrzmiało, że teraz nadaję tam gdzieś do góry. Ale ja sobie mówię, dobra, to ja, ja spróbuję. I tak, i od tygodnia to praktykuję, może nawet dłużej, rano i wieczorem.
A jak długo? Ile minut?
To są takie różne sesje, to możesz sobie wybrać dwadzieścia minut, dziesięć rano, takie na wstanie, na afirmację wdzięczności za to, że jesteś, za to, że e, masz dach nad głową, za to, że e, rozpoczynasz dzień, w którym możesz się czegoś nauczyć, możesz e, no też przede wszystkim poznać siebie i pokochać siebie sobą, bo wtedy świat będzie lepszy.
Mhm. Mhm. Ale bardziej medytujesz, czy bardziej wizualizujesz? Bo też ja jestem akurat nauczycielką jogi i przerabiałam różne medytacje i dlatego mnie to interesuje.
Mm, wizualizuję. Wizualizacja to jest w jakiś sposób łączona, że intencja. Ty, ty po prostu bardzo silnie mówisz, jak wymawiasz jakąś intencję, którą chciałabyś, żeby, żeby się spełniła, czy tam, żeby to, żeby, żeby to się zrealizowało.
O. Mhm. Czy to bardziej wizualizacja?
To jest bardziej tak. No to jest...
Bo taka prawdziwa medytacja polega na tym, żeby o niczym nie myśleć. I jak siebie doprowadzić do takiego stanu człowieka roztrzęsionego życiem i, i codziennością.
Wiem, wiem, wiem. Żeby nie myśleć, że masz kredyt do spłacenia, że masz dziecko do odebrania z, z, z tego.
Tak. Są techniki. I najpierw trzeba robić yy, negatywne rzeczy i dlatego pytałam Cię, ile medytujesz, bo to zawsze te przepłynie sam parę minut, dziesięć minut negatywne rzeczy przechodzą.
Mhm. Aha.
Potem pozytywy przychodzą do Ciebie,
To nie, to nie jest taka medytacja. To Joe Dispenza zupełnie, zupełnie to inaczej prowadzi.
a na koniec, a na koniec umysł neutralny i wtedy dopiero jest prawdziwa jogiczna yy, medytacja.
To, to tak, no to ty jesteś bardziej zaawansowana, no powiedzmy, że ja jeszcze zostańmy przy tych moich tych sztukach walki i, i, <laughs> i wizualizacjach.
No. Wizualizacja. Tak. <laughs>
Na razie prowadzi mnie tak i to mi wystarcza. A potem może pójdę już nawet na jogę z pieskami, nie.
Mhm.